To jest dobra, chodź. Chodź. No to nie już się nagrywa?
No już długo.
Traci się, nie traci?
Siema.
O kurde, patrzcie, jak chłopaki się lubią.
W dzisiejszym odcinku będziemy naprawiać Forda, bo mała usterka. Proszę bardzo.
To się zrobi, to się wyklepie.
Nie powinno tak być. Ej, tyle, tyle, nie pokazuj tam, ej. Nie no, weź.
Czemu? Trzeba pokazać.
Nie, chodź, chodź, ja coś pokażę, chodź, za mną. Jak wiemy, trzeba na początku zabezpieczyć. No coś tam, o misia. A coś takiego.
<laughs> O.
Uważaj, misia, muszę wyciągnąć, uważaj. Uważaj, uważaj. Misia. Idealne są ręczniczki z McDonalda lub KFC. No. Wiedziałem, że się przydadzą. No baranie, chodź tu. Dobra. I co robimy? Trzeba pyk. Elegancko, żeby się taśma trzymała. No, ale czyściutki będzie Fordzik.
Oj, oj.
Dobra, będzie czyste. Daj, zamykaj misi. Ty dalej nagrywasz?
Mhm.
Dobra, na razie tyle.
Okej, no to siema.
No ale tutaj robimy.
O kurde, chłopaki tutaj robią.
Jest już prawie, prawie. Jest tutaj już kurde ładnie.
Trochę tu odstaje, jak widzicie.
Chłopaki się odbijają w samochodzie.
Tu trochę się odbija.
Ach, czekaj. Trzeba bardziej teraz z tyłu.
Maciej, ja ci potrzymam.
O, dzięki, dzięki.
Nie ciebie, tylko o to
Elegancki. Dajcie znać, co myślicie o takim tuningu.
Się wydaje, że dwa razy szybciej.
Czy chcielibyście? Udzielamy też usług.
Elegancko, proszę państwa.
Myślę, że potem w nagrodę można Fordzika na myjnie wziąć.
Tutaj Edgy.
Dobra.
<laughs>
I teraz chyba się weźmiemy tutaj za taśmę izolacyjną, żeby wtopić w tło.
To nie... To pokaż, ja to zrobię.
A czekaj, czekaj, jeszcze...
Edgy to zrobi.
Edgy, Edgy.
Widzimy się, jak to zrobią chłopaki.
Ej, nie robimy jeszcze do końca roboty, nie, fajnie, fajnie,
Ej, Edgy. Jest czy nie ma?
No.
fajnie, już wygląda.
Jest?
No.
Siema. Razem tutaj z Edgy, moim pomocnikiem. Skończone, proszę zbliżenie. Nie, nie na silver tape'a tutaj.
Czekaj, czekaj, najpierw z daleka. Nic nie widać. No suń dupę. Fordek się masz.
Tutaj
Kurwa, komu się to chciało nagrobić? No weź tą grabę.
elegancko, nówka sztuka.
Fajnie.
Pokaż tutaj, jak jest zrobione z tyłu, elegancko, tu, tu, tu.
Proszę pokazać palce, że są brudne od roboty.
Tak.
Znaczy ty miałeś, nie? O, Edgy ma. Dobra.
Dobra, pokaż tutaj z tyłu. Ale ładnie zrobione jest.
Nie wiem, czy widać.
Czekaj, baranie, to elegancko się trzyma.
O, jest, jest, jest! Jest!
Dobrze jest zrobione. Za niedługo będziemy testować.
A teraz? Teraz jeszcze lecimy w jedno miejsce na Fordzie. Otóż w tym miejscu Powstanie tak jakby tuner naszego Forda. Nie wiem, czy znacie, Power Tape. No i co no, 70 LC.